Witam was w kolejnym odcinku z Escape from Tarkov. Ogólnie dzisiaj chciałem pokazać, gdzie znaleźć Virtexa, Kowydymy albo VPX czy WPX modu. Jeszcze raz wam potrzebny ten kluczyk. PB, P, K, P, K, P, T, S, klucz. I na mapie rezerwa musicie biec dokładnie tędy. Można to było powiedz chyba w prawo. A ja biorę standardowo tędy, bo nie chcę wpaść na Raidersów. Bo tutaj się Raidersi pojawiają. To se zamknę, bo oni się lubią tak pojawiać. Otwieramy i jest Virtex. Military z MCB. MCB. Coś pojawiło się, dobra. Teapot. Płasz. No jest Virtex. Jest kilka rzeczy. Właśnie ma kowydym, ale on się tutaj respi ogólnie dość często. Mi się tu zrespił 3 razy. No to był poradnik, jak zdobyć coś, no po prostu to trzeba. Musicie po prostu powiedzieć tutaj, tu są takie, no, drzwi, no i to jest całkiem proste. Rezerwa jest bardzo prostą mapą do ogarnięcia. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to może dać lajka, suba. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Elo, elo.